Wszyscy chcemy odczuwać przede wszystkim radość z jazdy naszym autem, no ale zdarzają się takie sytuacje, które mogą nam trochę tej radości odebrać. I mam tu na myśli zarówno niebezpieczne sytuacje na drodze, jak i nieprzyjemne sytuacje, które mogą się zdarzyć na parkingu. I niestety nie jesteśmy w stanie uniknąć wszystkich tych sytuacji, ale wszystkie te sytuacje jesteśmy w stanie zarejestrować i właśnie o tym będzie ten odcinek, czyli o zestawie akcesoryjnych, bardzo czułych kamer Car Eye w jego najnowszej wersji, a więc trzy zero Pro. Krzysztof Kopik, zapraszam na kolejny odcinek Bawaria Motors T V. Zacznę od pokazania Wam tego, co się znajduje w zestawie. Mamy tutaj trzy pudełka. W tym pierwszym, najmniejszym mamy kamerę, którą montujemy z tyłu i ona będzie nam nagrywała to, co się dzieje z tyłu naszego auta. W tym drugim, większym pudełku mamy kamerę, którą montujemy, e, z przodu i ona oczywiście będzie nam nagrywała to, co się dzieje z przodu. E, warto wspomnieć o tym, że to jest, tak jak powiedziałem, trzecia wersja tych kamer i z każdą kolejną wersją zapis jest coraz lepszy i coraz szerszy. Jak widzicie, ta kamera, która jest z przodu, jest też połączona z wyświetlaczem. Ten wyświetlacz ma trzy i pięć dziesiątych cala i wyświetla obraz w rozdzielczości osiemset na czterysta osiemdziesiąt. A w tym trzecim, największym pudełku mamy kable przeznaczone do montażu naszego zestawu. I tutaj na górze, e, tego pudełka mamy jeszcze ulotkę z kodem Q R. Jeżeli zeskanujemy ten kod, to przeniesiemy się na stronę, z której będziemy mogli między innymi pobrać aplikację, ale też instrukcję obsługi naszego zestawu.
Jak przed chwilą widzieliście, w tym największym pudełku mieliśmy kable, a także inne elementy, które są potrzebne do montażu kamer, co już może Wam podpowiadać, że ten montaż jest wymagający, nie polega jedynie na przyklejeniu kamery z przodu i kamery z tyłu, bo oprócz tego, że je przyklejamy, musimy je też ze sobą połączyć, musimy je też połączyć ze źródłem zasilania. Oczywiście nikt z nas nie chciałby mieć kabla, który będzie nam się ciągnął przez cały samochód, tym bardziej, że w B M W nawet Android Auto i Apple CarPlay mamy bezprzewodowe, no ale to oznacza, że musimy ten kabel ukryć, czyli musimy między innymi zdemontować osłony słupków bocznych, osłony pokrywy bagażnika, musimy też ten kabel przeciągnąć tam, gdzie jest pozostała wiązka kabli, czyli w podłodze, no i później na koniec musimy z powrotem te wszystkie osłony zamontować, czyli jak widzicie, jest to proces wymagający, który należy przeprowadzić profesjonalnie, no i cały ten montaż trwa około dwóch godzin. Pora w końcu, żebym Wam powiedział to, jak te kamery działają, no i żebym Wam to pokazał, a zarówno ta szerokokątna kamera z przodu, jak i ta szerokokątna kamera z tyłu uruchamiają się automatycznie w chwili, w której my uruchomimy auto i od tej chwili one nieustannie monitorują otoczenie, nagrywając takie jednominutowe pętle, dzięki czemu w przypadku jakiejś niebezpiecznej sytuacji na drodze będziemy dysponowali nagraniem, na którym będziemy mieli nagraną nie tylko tą sytuację i to, co się wydarzyło po niej, ale też będziemy mieli dziesięć sekund przed tą sytuacją, co oznacza, że będziemy mieli takie jednominutowe nagranie, na którym będziemy mieli dziesięć sekund przed sytuacją, sytuację i pięćdziesiąt sekund po tej sytuacji. To będzie właśnie ta nasza jednominutowa pętla, a co ważne, ta jakość nagrania jest naprawdę bardzo duża i to niezależnie od tego, czy mamy dzień, czy mamy noc, czy mamy dobre warunki atmosferyczne, czy też nie, bo na tych kamerach widać nie tylko zarys kształtów samochodów czy ludzi, czy też, ale też takie dokładne elementy, jak to, co mamy na tablicy rejestracyjnej. Natomiast w przypadku sytuacji na parkingu kamera zarejestruje nam dziesięć sekund przed tą sytuacją i dziesięć sekund po tej sytuacji, a z poziomu menu, na przykład tutaj na tym wyświetlaczu, możemy to ustawić, jak te kamery mają być czułe, czy mają być bardzo czułe, czy trochę mniej czułe, czy ma działać tylko kamera z przodu, czy też kamera z przodu i kamera z tyłu, czy ma ona rejestrować tylko obraz, czy mają też rejestrować dźwięk. Możemy też włączyć lub wyłączyć takie funkcje jak Night Vision, czy też H D R. Tych opcji, które możemy ustawić, jest trochę więcej. Możemy, tak jak wspomniałem, ustawiać je z poziomu menu, które mamy tutaj na tym wyświetlaczu, ale myślę, że dużo łatwiej jest to ustawić z poziomu aplikacji w naszym telefonie.
Aplikację do sterowania zestawem kamer możecie pobrać zarówno ze sklepu App Store, jak i ze sklepu Google Play. Możecie też, tak jak pokazywałem wcześniej, zeskanować ten kod Q R. Po zainstalowaniu aplikacji musicie ją sparować z tym zestawem. Ten proces nie odbiega niczym od na przykład procesu parowania telefonu i zestawu słuchawkowego, czyli włączamy aplikację i naciskamy przycisk Bluetooth, który mamy tutaj z przodu przez około trzy sekundy. Czekamy, aż zacznie nam migać ta lampka, która jest na górze. No i wtedy, przechodząc do aplikacji, klikamy połącz z urządzeniem. Tak naprawdę na ekranie będziemy widzieć już wcześniej informacje podpowiadające nam o tym, co powinniśmy zrobić, żeby połączyć nasz telefon razem z zestawem kamer, a w momencie, w którym mm, będziemy mieli już połączenie, to z poziomu aplikacji będziemy mogli zmieniać te wszystkie ustawienia, o których mówiłem Wam przed chwilą. Będziemy mieli też podgląd na żywo, będziemy mogli też sprawdzić lokalizację samochodu, będziemy mogli obejrzeć zapisane, zarejestrowane nagrania, też będziemy mogli je usuwać, będziemy mogli na przykład zaznaczyć, że to jest nagranie ulubione i wtedy ono nam nigdy się nie nadpisze. No i też nie wspomniałem Wam jeszcze o tym, że zestawem można sterować też za pośrednictwem komend głosowych. Hi kamera. Start video. Pamiętajcie, że są kraje, w których korzystanie z rejestratorów podczas jazdy jest zabronione i takim krajem jest na przykład Szwajcaria, dlatego też będąc w Szwajcarii pamiętajcie, że tą przednią kamerę możecie w bardzo prosty sposób zdjąć. Nie zapomnijcie też powiedzieć o tych kamerach swojemu ubezpieczycielowi, bo to może wpłynąć na rabat od kwoty ubezpieczenia. Aktualnie ten zestaw kosztuje wraz z montażem dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale gdybyście oglądali ten film później, to tej aktualnej ceny możecie się dowiedzieć od naszego akcesory Czempiona. Dane kontaktowe do naszych oddziałów macie w opisie tego filmu. Za chwilę w ramach bonusu pokażę Wam też trochę dodatkowych ujęć z tych kamer, ale wcześniej się pożegnam, przypominając Wam o tym, żebyście polajkowali ten film, jeżeli Wam się podobał, i żebyście zasubskrybowali nasz kanał, jeżeli treści, które tworzymy, są Waszym zdaniem przydatne. W komentarzach możecie wpisywać swoje pytania. A za dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia.